Hej, tu Denis, witajcie ponownie już w drugim odcinku Tech Talk Weekly, gdzie podsumuję dla Was kilka informacji ze świata technologii. Będzie trochę o Apple, to na pewno, ale nie przedłużając, zacznijmy może od iPhone'ów. iPhone17Air albo jego atrapa pojawia się na kolejnych zdjęciach. Z tyłu 17R wygląda całkiem dobrze z tą wyspą na całą szerokość telefonu i jednym tylko obiektywem. A tutaj mamy jeszcze cały przyszłoroczny line-up, czyli 17, 17 Pro, 17R i 17 Pro Max w bieli oraz czerni. Który się dla Was lepiej prezentuje? Dajcie znać w komentarzach. Lecimy dalej. Według najnowszych doniesień Apple może też zrezygnować z planowanego wprowadzenia powłoki antyrefleksyjnej i odpornej na zarysowania w modelu iPhone 17 Pro. Nowa technologia, która miała poprawić trwałość i czytelność ekranu, napotkała trudności w produkcji, co może opóźnić jej wdrożenie lub całkowicie wykluczyć ją z nadchodzącego modelu. I jakieś poprawki w tym temacie zobaczymy dopiero w modelach 18. I tu pytanie do Was. Mocno Wam się rysują ekrany? Mi chyba najbardziej zależy na lepszej powłoce antyrefleksyjnej, aby to, co jest na ekranie, było lepiej widoczne na słońcu. Apple planuje też wyjątkowego iPhone'a na 20-lecie serii, który ma zadebiutować w 2027 roku. Urządzenie będzie znacznie bardziej zaawansowane technologicznie niż dotychczasowe modele. Bezramkowy ekran, aparat z Face ID schowany pod wyświetlaczem, tutaj androidowcy mogą się trochę pośmiać, a w planach jest także składany wariant przypominający książkę. Ze względu na złożoność projektu Apple zdecydowało się pozostać przy produkcji w Chinach, gdzie dostępne są odpowiednie zasoby i doświadczenie, mimo wcześniejszych planów zwiększenia produkcji w Indiach. Bardzo jestem ciekawy składaka od Apple, bo wszystkie obecnie modele składanych telefonów od innych producentów są po prostu wielkie, grube i brzydkie. No zobaczymy. Motorola zrobiła swojego AirTaga, czyli lokalizator do rzeczy. MotoTag jest kompatybilny z Androidem, współpracuje z siecią Google Find My Device, umożliwiając lokalizację zagubionych przedmiotów nawet poza zasięgiem Bluetooth dzięki wykorzystaniu pobliskich urządzeń z Androidem. Działa to podobnie jak AirTag, ale ma też jedną rzecz, której w Apple'owskim AirTagu nie ma, a mianowicie przycisk do zrobienia zdjęć z podłączonym smartfonem. Bardzo fajna opcja i chciałbym taką również w AirTagu. Cena również podobnie jak AirTag, czyli jakieś 150 zł. Tutaj news chwalebny, bo nie spodziewałem się, że coś zrobionego przez polski rząd zrobi na mnie takie wrażenie, no ale jednak zrobiło. Podczas pokazu dronów z okazji 1000-lecia koronacji Bolesława Chrobrego nad Stadionem Narodowym w Warszawie wyświetlono różnorodne wizualizacje zrobione z dronów. Nawiązywały one do historii Polski, a widzowie mogli zobaczyć m.in. symbole związane z Polską, historyczne motywy, a także kształty przypominające korony, orły i inne patriotyczne symbole. Wygląda to naprawdę super i zdecydowanie wolę takie pokazy dronów niż na przykład fajerwerki. A Wy? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętacie, jak gra Fortnite wyleciała z AppStore w 2020? Wiecie, że może ona w końcu wrócić? EpicGames zaproponowało Apple ugodę, aby ponownie wprowadzić grę do AppStore i propozycja obejmuje przestrzeganie zasad AppStore, stosowanie systemu płatności Apple w zamian za ponowne dopuszczenie gry.
Epic proponuje także fundusz wspierający deweloperów gier mobilnych. Mam nadzieję, że to się dogadają, bo cierpią na tym fani całej kultowej gry, nie mogąc pograć na swoich ulubionych urządzeniach. Apple uruchomiło dosyć dziwną stronę nazwaną snapshot.apple.com, która prezentuje treści związane z popularnymi artystami i sportowcami. Strona zawiera informacje o gwiazdach takich jak Billie Eilish czy Taylor Swift oraz linki do ich utworów Apple Music, dokumentów na Apple TV i podcastów. Strona ma prosty design, ale brak funkcji wyszukiwania. Trochę to dziwny ruch, strona nie została też oficjalnie przedstawiona, a ktoś się na nią po prostu natknął, więc może jeszcze nie została w jakiś sposób lepiej rozwinięta. Meta uruchomiła swoją aplikację MetaAI opartą na modelu Llama 4, która oferuje integracje głosowe i tekstowe, generowanie obrazów oraz personalizację z danymi z Facebooka oraz Instagrama. Aplikacja zastępuje wcześniejszą apkę MetaView, która służyła również do parowania oraz przerzucania swoich danych z okularów Ray-Ban na telefon, ale funkcja MetaAI nie jest dostępna w tej apce, a przynajmniej w Polsce. Dziwne, bo MetaAI jest dostępne w innych apkach od Mety, jak na przykład w Instagramie czy Messengerze, i możecie skojarzyć ją po tym nowym niebieskim kółeczku. ChatGPT ma nową funkcję pomagającą w zakupach. Aktualizacja wprowadziła wizualne wyniki wyszukiwania, spersonalizowane rekomendacje oraz ulepszenie filtrowania produktów w istniejącym interfejsie. Teraz możecie przeglądać i porównywać produkty z całego internetu, po prostu opisując, czego szukacie. Dla przykładu napiszmy na przykład najlepszy monitor 4K do 3000 i mamy teraz widok kart z obrazkami do przewijania, oceny, ceny, podsumowania i linki do sklepów, gdzie można dokonać zakupu. Bardzo fajna kolejna już funkcja, która wykorzystuje sztuczną inteligencję, ułatwiająca życie. Ja na pewno będę jej używał, a Wy? Dajcie znać. Podczas parady kierowców przed wyścigiem F1 w Miami zawodnicy jechali w pełnowymiarowych, jeżdżących bolidach zbudowanych z LEGO. I to jeden bolid jest zrobiony z 400 tysięcy klocków. Dwóch kierowców siedziało w jednym bolidzie i było też parę stłuczek. Parada zastąpiła tradycyjny przejazd ciężarówką i była częścią współpracy LEGO z Formułą 1. No marketingowo doskonały pomysł. A propos F1, to Lewis Hamilton spotkał się z szefem Apple'a, Timem Cookiem. Ciekawy jestem, czy rozmawiali tylko o filmie F1, którego Lewis jest producentem, a Apple wytwórnią i po premierze kinowej ten film będzie dostępny na Apple TV. Powstaje też dokument o Lewisie Hamiltonie, który również będzie dostępny na Apple TV+. Ale może chłopaki planują jeszcze coś ciekawszego. Mam nadzieję. Czy prezes Apple Tim Cook jest fanem Trumpa? Cook pochwalił Donalda Trumpa za wspieranie krajowej produkcji chipów i zapowiedział, że Apple zainwestuje 500 miliardów dolarów w USA w ciągu 4 lat. Plany obejmują m.in. fabrykę AI w Teksasie i współpracę z TSMC w Arizonie.
Wystąpienie wzbudziło kontrowersje, no bo wielu uważa, że zasługi należą się raczej administracji Bidena i ustawie CHIPS Act. To wszystko w tym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się podobał, który news Was najbardziej zainteresował albo zbulwersował. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Zostawcie też łapę w górę, bo to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to oczywiście zrób to teraz, zostaw tego suba oraz kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. I do zobaczenia w następnym filmie, najpóźniej za tydzień. Pa!